Przechodzimy do klubu. Drugie wejście z tamtej strony od ulicy. I zapraszam. Na tej sali tylko będą trenowani bokserzy, czy pięściarze, pięściarki. Tutaj poświęcone będzie tylko dla boksu. Wkłada się słupek po boku liny. Wkłada się słupek tutaj tak samo w kolejkę, po boku liny i mamy dwa ringi. Potrzebne jest więcej ringów. Wkłada się słupek tu i mamy 6 ringów. Także śmiało można na 6 ringach robić sparingi. Możemy przejść do następnej części. Za tą siatką będzie sprzęt sportowy. Tak, słucham. No to na razie. I z powrotem jesteśmy na sali. I zapraszam teraz wyżej. Zdążyłem. Tak. Tak. Tak, tak, tak. Zapraszam dalej. Do części szkoleniowej klubu. Konferencje można robić, przeglądać, omawiać walki. Także na bieżąco można wiele rzeczy robić. I oczywiście można przejść do następnego loku. Różne rzeczy magazynowe są. Można dalej. Dźwigamy ten kamień. Specjalnie zrobiona córka moja dla klubu. A tutaj jest taka maskotka klubowa, nie wiem, tylko podobna, ale to tego znam. Dosłownie została wręczona 12.06.2003 roku. Także rok czasu po założeniu klubu.
Dla tych, co są bardziej zmęczeni, można sobie herbatkę zrobić, korzystać. I na tym to polega, żeby się klub rozwijał. Tutaj będzie ring bokserski. Z prawdziwego zdarzenia zrobiony ring bokserski, który będzie na stałe tam na dworzu. Po prostu. I będzie można w lato robić treningi, nawet i może malutkie sparingi tego typu. Zapraszam dzieci i młodzież do trenowania boksu. Trzymam kciuki. Miasto Gliwice stworzyło takie warunki. Jest się z czego cieszyć. Zobaczcie tutaj. Dla rozgrzewki cała sala może być. Dla uprawiania, znaczy trenowania boksu, sala jest do dyspozycji. Na dzień dzisiejszy mamy tylko tyle sprzętu, ale z dnia na dzień przybywa coraz więcej. I uważam, że to będzie super. Więc tylko kwestia czasu, jak to będzie całe wyposażenie. Będzie odnowa biologiczna, będą wzniesienia, będzie wiele, wiele wspaniałych rzeczy.